Cześć, słuchajcie, wiem, że światło nade mną się świeci, ale musicie uwierzyć, że jest zaledwie za 10 dziesiąta rano, więc już stuprocentowo można być pewnym, że jest listopad. Nie będę pokazywała Wam pogody za oknem, bo to jest coś tragicznego. Lepiej pokażę Wam o wiele ciekawsze rzeczy, czyli oczywiście książki. Dzisiaj chciałabym pokazać Wam cztery nowe książki, cztery książki, o które powiększyła się moja domowa biblioteczka, trochę za sprawą targów, trochę za sprawą wydawnictwa PWN. Opowiem Wam też troszkę o tegorocznych targach książki w Krakowie, opowiem Wam o ich plusach, o ich minusach i od razu zaznaczę, że ten filmik będzie nagrywany w dwóch lokalizacjach. Pierwsza część do pewnego momentu będzie nagrywana tutaj na tle mojej domowej biblioteczki, a pozostała w Krakowie w moim pokoju. Mam nadzieję, że do godziny 15 się jakoś strasznie nie ściemni i jakoś to wszystko wyjdzie. Dobra, żeby już nie przedłużać, pokażę Wam książki od wydawnictwa PWN. Pierwsza pozycja naprawdę mnie zaintrygowała, zaraz jak zobaczyłam jej opis w takim mailu wydawniczym. Remigiusz Piotrowski, Absurdy i kurioza przedwojennej Polski. Chociaż szczerze Wam powiem, że ja myślałam, że to będzie książka z tej serii, z której mam na przykład Magiczne Dwudziestolecie, że to będzie taki format jak Londyn w czasach Sherlocka Holmesa, czyli że ta książka będzie troszkę większa i że cała będzie na takim kredowym papierze. Tutaj, jak widzicie, format jest mniejszy, też papier nie jest taki śnieżno-biały, tylko bardziej szarawy. No i tak w pierwszej chwili, kiedy przeglądałam tę książkę, no to na pewno zwróciłam uwagę na to, że nikt nie poszalał z ilością zdjęć i są one, nie no, to, że one są czarno-białe, to akurat nie ma nic do rzeczy, ale jednak miło by było, jakby te zdjęcia były, wiecie, nawet chociażby te wstawki z tymi zdjęciami, gdyby były na takim ładnym właśnie bielutkim papierze. No i też myślałam właśnie, że tych zdjęć będzie troszkę więcej, no ale nieważne, bo wydaje mi się, że treść będzie naprawdę intrygująca. Z tej książki możemy się dowiedzieć, co śmieszyło przeciętnego obywatela drugiej RP, po co rozkręcano afery robakowe w warszawskich lokalach, kto był najgłupszym przestępcą przedwojennej Polski, ile kosztowało zaaranżowanie małżeństwa z domatorką przy kości, a ile z panną szczupłą i lubiącą podróże, jakie były najdziwniejsze sposoby zarobkowania i które zawody odeszły do lamusa. Autorem tej książki, tak jak powiedziałam, jest Remigiusz Piotrowski, ukończył filologię polską na Uniwersytecie Łódzkim. Do tej pory PWN wydało takie jego książki jak Ślepy Max, Historia łódzkiego Ala Capone, Literaci w przedwojennej Polsce, Pasje, nałogi, romanse, Rozkaz trzaskać, Zapomniane akcje polskiego podziemia oraz Artyści w okupowanej Polsce. Powiem Wam, że tak po tytułach tych książek właściwie wszystkie wydają mi się intrygujące, więc Ostateczne rozliczenie jakieś. Na pewno cieszę się, że te absurdy i kurioza przedwojennej Polski trafiły do mojej biblioteczki. Będę się chciała z nimi jakoś listopad, początek grudnia zapoznać. Mam nadzieję, że dłużej mi nie zejdzie, bo naprawdę chciałabym teraz przyspieszyć troszkę z czytaniem. Więc jeżeli lubicie takie klimaty, no to informuję, że taka książka wyszła i że wydał ją właśnie Dom Wydawniczy PWN. Kolejna pozycja od wydawnictwa PWN. To, że ją zamówiłam, jest związane z jakimś tam moim zainteresowaniem malarstwem, fotografią od jakiegoś czasu. Dlatego kiedy zobaczyłam, że Bożena Fabiani wydała książkę Stary Testament w malarstwie, to pomyślałam, że to może być coś naprawdę ciekawego. Ja lubię oglądać obrazy, lubię się nad nimi zastanawiać, więc pomyślałam, że jeżeli ktoś może pomóc mi w wędrówce po tych obrazach, to bardzo chętnie skorzystam z tej pomocy. To jest książka, dzięki której dowiemy się, kto malował Stwórcę więcej niż śmiało, bo bardzo dosłownie wedle anatomii człowieczej, jak obrazowanie grzechu pierwszych rodziców stało się szkołą malowania aktu, czy na obrazie Wieża Babel, oglądanym nawet z bliska, dostrzeżemy wszystkie szczegóły i jak to możliwe, że dzieło niderlandzkiego mistrza ożywa dopiero dzięki komputerowemu powiększeniu. Autorką tej książki jest Bożena Fabiani, historyk, emerytowany nauczyciel akademicki, autorka licznych publikacji. Od lat popularyzuje wiedzę o sztuce w programie drugim Polskiego Radia w cyklu audycji redaktor Ewy Przątki w stronę sztuki. Też myślałam, że ta książka będzie miała taki większy wymiar. No i w pierwszej chwili też troszkę się zawiodłam, bo wydało mi się, że te wszystkie obrazy są czarno-białe. No a w przypadku takiej książki to przecież jest po prostu, no niedopuszczalne, tak? Ale na szczęście z tyłu znajduje się taka wkładka. Wkładka zatytułowana, już Wam mówię, ilustracje kolorowe. No i tutaj już mamy ten kredowy, piękny papier i te wszystkie ilustracje, które będą nas interesowały, które są poddawane jakiejś interpretacji, tak, analizie, zostały tutaj już przedstawione kolorowo, więc jestem z tego powodu bardzo zadowolona. No i widzę, że ta książka została podzielona według ksiąg Starego Testamentu, bo widzę, że najpierw jest Księga Rodzaju, Księga Wyjścia, Księga Sędziów i Księga Rut. I tutaj do tych wszystkich rozdziałów są przyporządkowane odpowiednie obrazy, które mogą nas interesować, więc przeczytam na pewno z ogromnym zainteresowaniem. No i teraz przechodzimy już do książek, które kupiłam na targach książki w Krakowie, na tych tegorocznych, czyli 20. Międzynarodowych Targach Książki w Krakowie. Ja zawsze powtarzam, że nie cierpię kupować książek na targach książki, no bo uważam, że to jest po prostu jakaś straszna strata pieniędzy. Tam owszem są różne promocje, ale to nie są jakieś promocje ogromne. Jeżeli Stoisko wydawnictwa krzyczy przeceną 20%, no to wybaczcie, ale ja mogę sobie przejść tanimi księgarniami wokół rynku w Krakowie, no i kupić te książki niejednokrotnie taniej, albo jakieś inne książki danego autora taniej, a nawet te najnowsze, tak, jeżeli sobie zamówię przez internet, to też będą tańsze niż kupowanie ich tam na miejscu. Ale dla dwóch książek zrobiłam wyjątek. Pierwsza z nich, jak możecie się domyślać, to jest Osiołkiem Andrzeja Stasiuka. O moim spotkaniu z Andrzejem Stasiukiem na targach książki nagrałam osobny filmik, dlatego teraz zobaczycie do niego link, nie będę się na ten temat rozgadywała, ale strasznie się cieszę, że właśnie Osiołkiem jest już w moich rękach. Coś cudownego. Ono ma taką okładkę jak Wschód Andrzeja Stasiuka. Ona jest taka nie błyszcząca, tylko powiedziałabym, że raczej matowa. A druga książka, na którą skusiłam się podczas tegorocznych targów książki, to książka Jerzego Bralczyka Jeść. Z tej serii, no wiecie o co chodzi, z tej serii oprócz tej książki Jeść wyszła również książka W drodze. Tutaj na pewno zobaczycie jej okładkę. Dlaczego skusiłam się na książkę Jeść zamiast na książkę W drodze? Powód jest dość prosty, akurat chodząc po targach byłam dość głodna, bo chodziłam już od kilku godzin, więc prawdopodobnie dlatego skusiłam się właśnie na książkę Jeść. To jest książka przecudownie wydana przez wydawnictwo Bosch. To jest to samo wydawnictwo, które wydawało tą książkę o wampirach Rudaw, Sudetów i tak dalej. Gdzieś tutaj też na pewno zobaczycie link do mojej recenzji. Tutaj też właśnie ten środek jest taki śliczny, papier kredowy, biały. Zapłaciłam za tę książkę na targach 32 zł, ale myślę, że jeżeli ona jest w ten sposób wydana, no to na dobrą sprawę jej wartość jest, no przynajmniej tak myślę, powyżej 40 zł bym ją oceniała, bo to jest naprawdę ślicznie wydana książka. No i czym tutaj zajmuje się nasz kochany Jerzy Bralczyk? Zajmuje się oczywiście jedzeniem. To jedzenie zostało uporządkowane w taki alfabetyczny sposób, czyli zaczynamy od ananasa, przez oliwę i orzechy, kończymy na... Na czym kończymy? Na żurku. O każdej z potraw, o każdym ze słów związanym z jedzeniem dowiadujemy się chociażby tego, skąd ono pochodzi, z jakiego języka, w jakich na przykład związkach frazeologicznych występuje, dlaczego. Natomiast są to notki bardzo krótkie, bo niejednokrotnie one zajmują niecałą jedną stronę. Więc no słuchajcie, jeżeli wiecie coś tam na przykład o Piwie, no to też Wasza wiedza jakoś super się tutaj nie powiększy. Ale oczywiście, jeżeli lubicie książki Jerzego Bralczyka, to ja serdecznie polecam. Przeczytałam ją już właściwie całą, nie po kolei, bo czytałam to, co akurat mnie zaintrygowało. A ponieważ sięgałam do tej książki kilkukrotnie, no to za każdym razem intrygowało mnie coś troszkę innego, więc na pewno poszerzyłam swoją wiedzę, jeżeli chodzi o nazewnictwo jedzenia w języku polskim. I tak, na pewno nie żałuję tego zakupu. Dobra, a teraz przechodzimy już do książek, które zabrałam ze sobą na targi książki w Krakowie, bo chciałam zdobyć autografy ludzi, którzy je napisali. Chciałam, żeby te książki były bardziej moje, no bo jeżeli z przodu na książce znajduje się dedykacja dla Kingi, no i do tego jakaś data i tak dalej, podpis na przykład Marka Krajewskiego, no to ja jestem w niebo wzięta i zawsze to milej mieć taką książkę na półce swojej domowej biblioteczki. Byłam między innymi u Zośki Papużanki, u Marka Krajewskiego, który jest niesamowicie sympatycznym człowiekiem i bardzo chętnie myślę, że kiedyś wybiorę się na jakieś spotkanie autorskie z nim. Ziemowit Szczerek, Przyjdzie Mordor i nas zje, czyli Tajna historia Słowian. Tę książkę z całego serca Wam polecam, jeżeli lubicie reportaże, ale takie bardzo nietypowe reportaże właśnie o wschodzie, a konkretniej o Ukrainie. Byłam też u Szczepana Twardocha z Drachem i z jego dziennikiem Wieloryby i Ćmy. To też jest bardzo sympatyczny pan. No a za mną gdzieś tam na górze biblioteczce znajdują się też wszystkie książki Andrzeja Stasiuka, jakie mam teraz. Te wszystkie książki są przez niego podpisane, więc myślę, że to będzie fajna sprawa mieć wszystkie książki, docelowo wszystkie książki Andrzeja Stasiuka z jego podpisami. Póki co nie mam jeszcze wszystkich książek Stasiuka, no ale te 15 czy 16 książek, które mam w tej chwili w swojej domowej biblioteczce, są już książkami podpisanymi. Jeżeli chcecie zobaczyć, jakie książki zabrałam ze sobą na targi w tym roku, no to odsyłam Was do mojego holu, w którym pokazywałam właśnie te wszystkie książki Andrzeja Stasiuka, które nie tak dawno zamówiłam. Nie zawiozłam do Krakowa tylko Grochowa i opowieści galicyjskich, bo te książki miałam już podpisane. To już by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o tę część filmiku, którą mogę nagrać teraz, no bo resztę rzeczy związanych z targami książki mam w Krakowie, a teraz się z Wami żegnam i zabieram Was do Krakowa. Dobra, słuchajcie, w końcu nagrywam drugą część tego filmiku, jest już sobota, no i chciałabym pokazać Wam jeszcze kilka rzeczy z targów, których no nie mogłam pokazać Wam w domu, bo po prostu ich ze sobą nie miałam. Po pierwsze, księgi Jakubowe Olgi Tokarczuk. Do tej pory jestem w szoku, że zdecydowałam się Wziąć do torebki właśnie tę książkę i przynieść ją na targi, żeby ją podpisać, no bo to jest dość spora książka, dlatego strasznie się cieszę, że mam tutaj właśnie podpis Olgi Tokarczuk. Mam też obok siebie torbę od wydawnictwa Czarne. Do tej papierowej torby zapakowano mi osiołkiem, ale nie o tym będzie mowa. Będzie mowa o dwóch torbach, które to kupiłam na targach książki. Pierwsza z nich to jest torba, którą uwielbiam. Moja już mi się troszeczkę... już nie wygląda tak najświeżej, dlatego postanowiłam wybrać sobie nową torbę. Na miejscu zbrodni pozostał tylko zapach, z drugiej strony nie ma ciała, nie ma zbrodni. Katarzyna Bonda, Pochłaniacz. Mam dokładnie taką samą torbę, którą dostałam kiedyś, kiedy właśnie wydawnictwo robiło jakąś akcję promocyjną i rozsyłało te torby po prostu do blogerów, do vlogerów. No, ale tamta już, tak jak powiedziałam, trochę mi się zniszczyła, dlatego kiedy zobaczyłam, że na targach były znowu te torby, no to pomyślałam sobie właściwie, dlaczego miałabym sobie nie kupić takiej samej torby. A druga torba absolutnie urzekła mnie swoim napisem. Z gębą jak cmentarz świata nie zbawisz. Myślę, że coś w tym jest. Ten napis, nie wiem, czy wy to widzicie, a on jest taki lekko brokatowy i ta torba strasznie mi się podoba, ten napis strasznie mi się podoba, dlatego już nie mogę się doczekać, kiedy zacznę chodzić z tą torbą, bo musicie wiedzieć, że ja nie lubię takich zwykłych torebek, ja lubię tylko takie torby albo plecak. Dobra, jeżeli chodzi o same targi, no to powiem Wam, że w tym roku mam wobec nich takie mocno mieszane odczucia. Wszystko dlatego, że no nie wiem, kiedy byłam na nich pierwszy raz, to to było takie wow, tutaj znana twarz, tam znana twarz, mogę iść do kogoś z książką i jakby wszystkie niedogodności kompletnie wtedy nie mają znaczenia. Ale kiedy już było się na tych targach kilkukrotnie, no to zaczyna się jednak dostrzegać te minusy, tym bardziej, że te targi w Krakowie z roku na rok, mam wrażenie, zyskują coraz większe grono zwolenników, coraz większe grono osób, które chce właśnie zobaczyć, jak takie targi wyglądają, chce na nie pójść po prostu. No i tutaj pojawiają się problemy. Bo hala Expo to owszem jest ogromna hala, ale jednak mam wrażenie, że niewystarczająca na te międzynarodowe jednak targi książki w Krakowie, bo te przejścia pomiędzy wszystkimi stoiskami są tak wąskie, że kiedy do któregoś pisarza ustawia się kolejka, no to automatycznie blokuje przejście i chodzi się tam strasznie. To znaczy nie w piątek, nie w niedzielę, w sobotę. Największe tłumy są zawsze w sobotę, więc apeluję do organizatorów, jeżeli ogląda to ktoś, kto, nie wiem, ma jakiś wpływ na wygląd targów książki, żeby bardziej pomyśleć nad jakąś lepszą ich organizacją, nad jakimś, nie wiem, lepszym dojazdem, lepszą organizacją tego dojazdu, bo przy dojeździe na targi też tworzyły się straszne korki, chociaż ja akurat z tym nie mam problemu, bo mieszkam całkiem blisko, więc mogłam sobie przyjść na piechotę. Co jeszcze? Na pewno nie chciałabym, żeby ta opinia zabrzmiała negatywnie, nie zrozumcie mnie źle, ja jak najbardziej polecam targi książki, tylko myślę, że trzeba je trochę inaczej zorganizować i tak dalej. Ale to już takie moje gadanie było, minęło, może w przyszłym roku będzie lepiej. A teraz zabieram Was ze sobą na krótki spacer, taka mała niespodzianka. Mam tutaj awizo, więc pójdziecie ze mną na pocztę. Trafiło do mnie pierwsze wydanie scenariusza Harry Potter i Przeklęte Dziecko. Dostałam tę książkę dzięki uprzejmości Julity z akcji Polacy nie gęsi. Nagram na pewno dla Was recenzję i będzie to na pewno recenzja wyjątkowo magiczna. Teraz już się z Wami żegnam, zabieram się za czytanie, no i mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną te kilka minut. Pa, pa!